Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj z Telantrikiem na ramieniu po raz kolejny zagramy sobie, widzowie, na Palm Paradise i spróbujemy zrobić to, co zawsze, tylko tym razem myślę, że może nam się udać w końcu. Mamy zupełnie inny zestaw i słuchajcie, sprawa jest taka, że będziemy grali Titanami i właśnie samymi Titanami, dosłownie muszę zagrać samymi Titanami, wybrać sobie takie, dzięki którym, widzowie, przejdę sobie oczywiście giereczkę, więc ja tutaj postanowiłem, że zrobimy coś takiego, że jak mamy pełno Titanów, bo Titanów w grze jest naprawdę dużo, to zagramy sobie tak, żeby jakkolwiek, widzowie, no udało nam się to przejść, co nie? Także tak myślałem, kogo by tu wybrać. No i na pewno te podstawowe tutaj, podstawowi Titani będą, ale tak myślę, czy Titan Bunny Kamerka, czy Sigma, widzowie. Myślę, że Bunny Kamerka był mało grany, także weźmy tego Titana, plus Titan Clockman, żeby zatrzymywać czas, Upgraded Titan Cinema i Upgraded Titan Kamerka, jedynie Santa TV, żeby dawał nam hajs, no bo bez tego to nie damy rady, to jest oczywiste. Mogłem też Drillmana, ale ostatnio nim graliśmy na jakimś tam challenge'u, także lećmy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i pamiętajcie, że w środę wracam, także wtedy będę podpisywał wasze postacie za minimum 450 gemów na nick Merezek, jak widzicie po prawej na górze, na nick Merezek, nie inny, nie Merez, nie jakiś tam jakikolwiek, tylko musi być Merezek. No i mam nadzieję, że w końcu będzie jakiś update, jak wrócę, wiecie, na ten weekend, że będzie też update'ik, no bo fajnie by było, jakby coś tam dodawali. Tym bardziej, że ostatnio była ogromna przerwa, także widzowie, no mam nadzieję, że coś pododają, bo w Skibidi Tower Defense, no to dużo tego dodają, także no nie wiem, troszkę tak rozleniwili się, nie? No nie ma co mówić, także zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Oczywiście na początku to, co wyprawiamy w tej grze, no to stawianie Santy TV Mana. Ja myślę, że nawet tutaj na początku gdzieś chłopa wrzucimy. Później wrzucimy sobie chłopa gdzieś tutaj, no i jeszcze tutaj, nie? Żeby sobie stali. I chodzi o to, żeby zarobić na pierwszego Titana. I pierwszym Titanem będzie Bunny Kamerka, no bo to jest oczywiste, że potrzebujemy Titana najtańszego. No później te Titany są drogie, 2000, 3000, no 1500 to jeszcze może bym wyrobił. No ale tak jak wam mówiłem, zawsze jak robiliśmy challenge z Tytanami, to nigdy się nie udawało właśnie z tego jednego powodu. Powód był prosty, no po prostu nie było pieniędzy, żeby go postawić, nie? Żadnego Titana. Także teraz mamy tych Titanów o wiele więcej, no i dlatego gram takim Titanem Bunny Kamerką, który w tym wypadku, no ten początek nam wykeruje i myślę, że teraz w końcu będzie to możliwe, żeby to zrobić. Jeszcze takie dwa wave'y, no i tak naprawdę stawiamy ziomeczka, troszkę przypauzujemy. Chociaż zobaczymy, może nie będę pauzował, może autoskipa nie będę wyłączał, bo Palm Paradise jest dużą mapą. I to, co zawsze wam mówiłem, na takie challenge z tytanami, albo jak chcecie pograć z tytanami, czy w ogóle robić coś drogiego, no to tylko i wyłącznie wtedy taki Palm Paradise. Inne mapki są krótkie, zwłaszcza Toilet Lab albo taki Toilet HQ. Te mapy są króciutkie, nie? Żeby przechodzić je szybciej, no to na pewno, ale żeby robić tak, żeby przeczekać tutaj, <laughs> wiecie, te wave'y, zdobyć hajs na pierwszego Titanka, no to wiadomka, że tutaj, widzowie, no potrzebny jest Palm Paradise. I teraz tak, ja myślę, że go damy gdzieś tutaj.
Coś takiego, niech sobie chłopak bije, tylko że on na razie będzie bił bardzo mało, dlatego musimy czym prędzej poulepszać Santa TV i ulepszyć też właśnie tego Titana, naszego króliczka, żeby jakkolwiek to tutaj wyrobić. Na razie sobie wyłączę autoskipa, bo chciałbym jeszcze jednego Santę ulepszyć, zanim w ogóle damy autoskipa, nie? Więc tutaj na spokojnie. Na razie my to wytrwamy, nie? Przetrzymamy. Tylko co dalej? Zobaczymy, co będzie dalej oczywiście. Potrzebujemy 1800, żeby go ulepszyć. Nie jest to mała kwota, także tutaj widzowie trzeba będzie no się postarać. Tym bardziej widzowie, że no tutaj sprawa jest taka, że potrzebujemy, no słuchajcie, nie wiem, czy on stuny odbija na pierwszym poziomie ten Titan Bunny kamerka. Jeżeli odbija, to fajnie, ale wydaje mi się, że on chyba, no niezbyt, chyba nie odbijał. Nie wiem, teraz nie pamiętam, także mam problem. Jeżeli chodzi właśnie o Speaker Reaper Drona, przydałby się, ale tak jak mówiłem, gramy tylko Titanami. No i wiadomo, farma to musi być, bo bez farmy to możemy sobie tam pomarzyć o jakimkolwiek graniu, ale jeżeli chodzi widzowie o tutaj drona naprawczego, no to mogliśmy sobie z niego zrezygnować, nie? To na rzecz tutaj challenge'u myślę, że całkiem spoko. I na początku oczywiście maksujemy tego Titana Bunny i maksujemy widzowie tutaj naszych Santa TV, nie? Na ile się da, na ile się da. Autoskipa walimy i teraz myślę, że poulepszamy go i zrobimy tak, żeby wygrać z Airplane Toiletem, no bo to będzie najgorszy przeciwnik, który się pojawi, czyli Airplane Toilet, no on jest chyba na 15 wave'ie. Ja zawsze zapominam, ale wydaje mi się, że on chyba był na 15 wave'ie. Jak będzie gościu na 15, to myślę, że jest jeszcze do ugrania. O, patrz, tam przeleciały te małe skibidi. Znaczy te małe to zawsze gdzieś tam przejdą, nie? Mi się wydaje, że to ciężko tutaj wybronić, tak szczerze. No i tutaj bym chciał, żeby ten Titan właśnie rozwalił te Glasses Toilet i DJ Toilet, bo to dużo kaski daje, nie? No chciałbym go już ulepszyć i dostał jeszcze stuna. No właśnie o tym widzowie mówiłem, że jak dostaniemy te stuny, no to będzie giga lipa i coś mi się wydaje, że ta lipa zaczyna się już nawet teraz. Dobra, dajmy kolejny wave i zróbmy go na wyższy poziom. Mamy w końcu piercing, nie? Więc w tym momencie przeszywamy te postacie i jakkolwiek mamy szansę coś tutaj bardziej porobić, nie? Na pewno damy też drugiego chyba Bunny po to, żeby przyjmował te stuny takie, nie? Bo stunów nie chcemy dostać tutaj, na tego z drugim poziomem, ale ten z pierwszym może przyjmować. Możemy też dać już Titana Clockmana za chwilkę, żeby tam, wiecie, żeby czas zatrzymać, gdyby coś się mocnego działo. Także dajmy sobie skipka, ewentualnie kamerkę. Nie, kamerka to później. Cinema i kamerka później, bo na razie to wiecie, to trzeba dobrze tutaj ogarnąć. Więc tak, dajmy może, ewentualnie mógłbym po prostu poulepszać Santa TV. No i wtedy byśmy mieli bardzo łatwo, bo jakbyśmy sobie nazbierali tej kasy dużo. Dobra, poulepszajmy Santa TV, bo to da nam bardzo duży, dobry starcik na kolejne wave'y, nie? Tylko na chwilkę tu poczekamy, tego autoskipa wyłączymy, no bo jednak wiecie, trzeba to dobrze ogarnąć. Czy ja mam tutaj lowa? No raczej nie potrzebuję, dobra, mimo że gram na laptopie, to raczej damy sobie radę. No i teraz tak, za 800 ulepszamy oczywiście Santę. Czy damy radę jeszcze tysiaka wrzucić? Być może się uda, wiecie? Leci Jetpack Police Toilet, niedobrze, niedobrze. Właśnie tak myślałem, że gościu mi tutaj zestunuje tego Bunny kamerkę. Ale dobra, on miał zasięg jeszcze na niego. Spoko, to mi się podoba. Lecą kolejne skibidi, dobra, myślę, że skipujemy. Nie ma co też tak przetrzymywać. Za 7,5 tysiąca kolejne ulepszenie.
O dobra, to ja się nie spodziewałem takich rzeczy. To jednak potrzebujemy szybko postawić też innego Titana. I tutaj postawiłbym Clockmana, nawet tutaj gdzieś z tyłu, nie? Bo w tym momencie mamy Time Stop, czyli umiejętność, która sprawi, że dosłownie te Skibidi zatrzymają się w miejscu. I to jest bardzo ważne, bo tutaj może nam się to bardzo, bardzo przydać. Niestety też mam tego X-Boosta aktywowanego na Endlessa. I jak dobrze wiecie, przez weekend można było wbić, widzowie, razy dwa był X-Boostik. Ja niestety nie mogłem grać, jestem na wyjeździe, także wiecie, no nie ma czasu. A sprawa jest taka, że mega się opłacało wbijać rangi. Ja też tutaj tracę teraz potkę, robiąc ten challenge, no ale chciałem wam coś nagrać, także widzowie, doceńcie moją stratę potki normalnie, łapeczką w górę, możecie dać łapeczkę w górę. No i teraz tak sobie myślę, 7,5 tysiąca kolejny. No nie, no na razie to wiecie, ulepszymy tego tutaj z tyłu, czyli tego po prostu po środku Titana Bunny Cameramana ulepszymy na kolejnym tutaj podejściu jakimś, jak dostaniemy hajs. I teraz tak, Mutant Toilet, widzowie, to jest ważna rzecz, bo zaraz będzie ten ziomek Airplane, nie? I to jest taki najważniejszy moment w sumie. Zróbmy może Clockmana też na wyższy poziom, żeby on troszkę też uderzył w tego Airplane'a. Jeżeli dobrze to zrobimy, to ogramy. Dobra, dajemy, dajemy, widzowie, zatrzymanie czasu. Nasz potężny Titan właśnie zatrzymał nam czas i w tym momencie możemy sobie na spokojnie porozwalać Skibidi Toilet, nie? Więc tutaj naprawdę spoko to wygląda. Jest to ważna umiejętność, bardzo przydatna przede wszystkim, także no wiecie, tego Titana warto było po prostu postawić. I teraz tego autoskipa. Czy na pewno walimy autoskipa? No powiem wam, że się zastanawiam. Nie no, walimy autoskipa, bo tak naprawdę teraz tego Titana Bunny walniemy sobie na wyższy poziom i będziemy już mieli tak naprawdę, no nie mówię, że wygraną, ale bardzo dużą szansę na wygraną, nie? Bo tutaj to jeszcze ma kolejny poziom, dobra. Ja nie pamiętam, ile Titan Bunny miał tutaj poziomów, tym bardziej, że nim mało grałem, dlatego go wybrałem, żeby ponownie sobie nim zagrać, no bo z powodu, że dawno nie był grany, to wiecie, na odcinku go dawno nie było, to mówię, no dobra, to zagramy sobie tym Titanem Bunny. No jak widzicie, tak go wybraliśmy i myślę, że to dobry wybór, bo po prostu będzie to jakaś tutaj świeżość. I teraz tak, tego Santa TV to jest najważniejsze, co musimy zrobić, ja zawsze to powtarzam, maksymalnie do 25 fali, żeby każdy Santa miał już full level, nie? Nie mówię, że konieczne to jest czy coś, ale jeżeli zrobicie każdą waszą farmę na maksa przed 25 falą, to jest bardzo duża szansa, że da wam to tyle pieniędzy, że to po prostu najpewniej wygracie i tyle. Mówiąc krótko, najpewniej wygracie. To tak właśnie działa, że trzeba poulepszać ich jak najprędzej i nie ma co tutaj, widzowie, czekać na cokolwiek. Tutaj trzeba po prostu od razu walimy wszystko w farmę, no i później na luzie sobie to ogarniamy. Dobra, dawać szybko, szybko, zanim mi tutaj zestunują. Dobra, mamy, widzowie, teraz możemy dawać autoskipa. Ostatnie poziomy na Santa musimy wbić. No, na 25 mówię, bo wiecie, Santa TV, ale jeżeli byście ulepszali na przykład takiego Rose Farm albo nie wiem, Scientist Kamerkę, chociaż Scientist Kamerka też dużo kosztuje, ale taka Rose Farma albo Pumpkin Farma to raczej szybciej byście ulepszyli, nawet na 20 czy tam na 15 fali, jeżeli chodzi o Nightmare'a, także no myślę, że na luzie. Więc tutaj wiecie, zależy też, jaką farmę macie, ale tak naprawdę wiadomo, że raczej każdy gra Santa TV, nie oszukujmy się, Santa TV to najlepsza farma w grze, no i zawsze chyba już tak będzie, chyba że dodadzą, tak jak mówiłem, Ja na ich miejscu bym coś takiego zrobił, żeby ze swojego pomysłu, nawet nie z odcinka Skibidi Toilet, tylko po prostu siąść, swój pomysł wbija tutaj Telanthric z Evanem i robią na przykład Titana, który jest farmą, nie? Czaicie? Mieć farmę Titana? Ja bym tak bardzo chciał go zdobyć, to by była taka świeżość, nie? Taka świeżość by była w gierce i właśnie to mi by się podobało, żeby coś takiego wprowadzili, takiego Titana farmę, no bo dlaczego nie? Skoro jest tyle Titanów atakujących, mamy też Mech Bunny Titana, który boostuje, czyli zmniejsza te cooldowny. Mogłem go w sumie wziąć zamiast Bunny kamerki, ale też byłby drogi, więc to wiecie, no ciężka, ciężka sprawa. 23 wave mamy na maksa wszystkie farmy, także spoko. No i tak jak mówię, ja bym na pewno mega się jarał, gdyby dodali takiego Titana farmę. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo mi się wydaje, że to by było coś takiego, wiecie, taka świeżość, nie? No tak jak mówię, powiew świeżości w gierce zawsze na plus. Dlatego tutaj wiadomka, że jakby to dodali, to moim zdaniem mieliby bardzo dużo graczy, bo każdy chciałby zdobyć takiego Titana farmę dla siebie. No wiadomo, że to by się po prostu opłacało, nie? To by było ciekawe. No i teraz tak, mamy małe problemy, jak widać, zaczynają się problemy, więc może dodajmy tutaj Cinemę jeszcze, wrzućmy ziomeczka i zrobimy go na wyższy poziom, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oczywiście on na razie będzie dostawał stuny, bo jak dobrze wiemy, dopiero od czwartego poziomu chłop się broni przed stunami, także troszkę trzeba będzie tutaj poczekać. No ale myślę, że jak przejdą te skibidi tutaj pierwsze, te takie cięższe, to już później będzie z górki, także zróbmy sobie, widzowie, czekajcie, może zróbmy tak, za 7,5 tysiąca zróbmy tego bunny kamerkę, zróbmy zaraz na autoskipie kolejnego Cinemę w tym wypadku, kolejny raz, mamy trzeci poziom, no i zrobimy mu ostatni poziom, żeby już nie łapał stunów. Miałem ulepszyć na maksa najpierw Titana Bunny, ale jak zawsze, widzowie, zmiana tutaj zdania Merezika, no typical, po prostu wiadomo, że tak musiało być. Pół sekundy będzie miał cooldownu Titan Clockman. W ogóle, widzowie, używacie Titana Clockmana? Na przykład na Endlessie, jak gracie solo? Bo nie wiem, czy to się opłaca, tak szczerze. No jest spoko, ale czy aż tak się opłaca, żeby używać? No nie powiedziałbym, bo są lepsze postacie do wzięcia. Trzeba by było wziąć DJ-a TV, Santa TV, dodatkowo oczywiście Hyperek, Green Laserek albo Chef TV Man do slowowania i zostaje nam Speaker Reaper Drone, albo jak nie chcecie mieć czegoś na stuny, to może wtedy Clockman, ale tak to Cinema też się opłaca, nie? Na przykład. Także ciężko. Mi się wydaje, że bardzo ciężko grać Endlessa solo i raczej każdy, kto jest w tabelce, możecie mi wierzyć, każdy, kto jest w leaderboardzie, czyli właśnie w tabeli, na której zdobywają upgraded Titana Drilla, to są osoby, które grają duo. Jak nie gracie duo w Endlessa, to możecie pomarzyć o upgraded Titanie Drillu. Mówię wam to tak, wiecie, uczciwie wprost, nie? Że raczej tutaj można pomarzyć, bo sprawa jest taka, że po prostu ten upgraded Titan Drill, no potrzebujemy tych dwóch osób, żeby postawić jeszcze dodatkowego Cinema, żeby jeden wziął to, tamto, nie? Wtedy mamy 10 slotów, a nie 5, chociaż teraz, widzowie, jak się wbije rangę i dostanie się dodatkowy slot, no, to bym nie powiedział, że potrzeba dwóch. Ciekawe, w sumie to jest do sprawdzenia, nie? Właśnie to mnie najbardziej ciekawi, jakby to było, jakbym miał tego slota więcej, te 6 slotów na Endlessie. Na pewno jak już zdobędę tą rangę, będę w domu, w końcu ponabijam tą rangę szybciutko, no to wtedy wam pokażę, jak dużo ten jeden slot zmienia, nie? A na pewno dużo zmienia i na pewno ci, którzy już mają ten slot więcej, na pewno są wyżej na tabeli nawet solo, nie? Bo zawsze był ten problem, że brakowało, widzowie, dosłownie kawałka tego jednego slota, no maksymalnie dwóch, nie? Jakby dwa więcej były, nie wiem, czy jest, może jest za wszystkie rangi dwa sloty więcej, czyli 7. No zobaczymy, ja to będę sprawdzał. Na pewno jeżeli jest jeden więcej, to już jest duża zmiana, już będzie naprawdę ogromna, ogromna zmiana i duży plusik, żeby łatwiej to przechodzić. Także tak naprawdę jeden slot więcej moim zdaniem zmieni bardzo dużo, także mi się wydaje, że tam był. Na pewno jest jeden więcej, nie wiem, czy dwa, że można mieć 7, ale na pewno 6 slotów można mieć w tej gierce na Endlessie. Poza tym no wbijanie dużej rangi sprawia, że później macie mega dużo coinów, także no granie Nightmare'a, tak jak ja teraz gram do challenge'u, raczej się już nie opłaca. Raczej każdy powinien grać, widzowie, teraz Endlessa, na Endlessie macie te rangi, wbijać rangę, polecam wam wbijać rangę, bo później jak wbijecie rangę, macie więcej coinów za tą rangę, macie perki typu więcej slotów, fajniej się po prostu gra. Więc teraz tego Endlessa, jak wcześniej marudziłem na niego, to teraz gra się no całkiem fajnie w niego, nie? Także tutaj polecam wam sobie pograć, jak nie graliście, nie lubiliście, no to mega spoko. Nawet nie mówię, że musicie koniecznie tryhardować po upgrade Titana Drilla, no ale po prostu sobie pograjcie, bo serio gra się przyjemniej, po prostu. Dobra, ciśniemy po tego bosika, myślę, na jakieś dalsze fale, no bo jak widzicie tutaj w końcu nam challenge'ik chyba wyjdzie, nie? I postawię oczywiście każdego Titana, to nie ma tak, widzowie, że ja tutaj o jakimś Titanie zapomnę, bo oczywiście nasz upgraded Titan kamerka będzie też tutaj z nami, tylko myślę, czy tutaj, ewentualnie mogę go wrzucić gdzieś tu. Nie, no raczej wrzucimy go na boczku, nie? Bo na boczku on będzie mógł sobie sporo zrobić. Się wydaje, że to będzie spoko. Dobra, robimy go. 2,5, 3, 6, dobra. Co ty tam miałeś, kolego? Bo Upgraded Titan Kamerka to jest też postać, jak ja to mówię, zapomniana, nie? No totalnie zapomniana, wiadomo. On dostał ten młot, ale stracił coś potężnego, czyli ten tutaj, wiecie, w tym okręgu ma tą część, ten obszar, który smaży, nie? Kiedyś to smażenie było potężne. OG gracze wiedzą, o czym mówię. To smażenie było naprawdę przepotężne. Teraz to jego smażenie to jest taki, no nie wiem, no to słabe po prostu to jest. No, nie ma co ukrywać. Jest to naprawdę mega słabiutkie, także teraz nie ma co na to liczyć. Młotek dużo bije, ale raczej nikt go nie bierze. Są inne lepsze Titany. No i niestety tak to, widzowie, teraz wygląda. Dobra, widzowie, ponad 40 wave i w tym momencie mamy mega potężnych Titanów, ulepszonych na maksa, no prawie każdego. Brakuje nam tutaj, widzowie, Cinemy i Clockmana, także już za chwilkę go zrobimy. Mamy bereciarza, pana bereciarza <laughs> Rocket Launcher Toileta. No i słuchajcie, ten toilecik oczywiście dostaje totalnie na głowę. No jakby najbardziej, jakbym miał wam powiedzieć, na co najbardziej czekam w TTD, no to jak zwykle na event, nie? Czajcie, jak będzie jakiś evencik typu Wielkanoc, nie wiem, jakiś... A czekajcie, Wielkanoc była, co ja gadam. Jak będzie po prostu jakiś evencik wakacyjny, chciałem powiedzieć, Jak będzie ten event wakacyjny, na przykład zrobić z okazji wakacji jakiś fajny taki pasik, który był, no byłby ich pomysłem, nie? Niekoniecznie to, co jest, że są jakieś święta, że jest jakiś, nie wiem, kolejny odcinek Skibidi. Ja zawsze mówię, że mega by się opłacało, gdyby tutaj Evan Telantric postanowili robić też update'y ze swojej głowy. Na przykład zrobić jakiś tam event, który będzie ich, nie? Po prostu zrobią jakieś postacie, evencik, widzowie i cyk, i jest co zdobywać. Jest nowy crate, który można sprzedawać za gemy. Jest to mega sposób dla graczy free to play, żeby pozarabiać coś. Także eventy są potrzebne w grze. No wtedy mega dużo, wiecie, też osoby free to play zarabiają. Nawet ci, którzy wydają jak ja, no to też mega dużo na tych crate'ach zarobią. Także to jest taki moment w grach, że jak mamy event, no to mega fajnie się grało, po prostu jest co grindować, jest jakby, wiecie, jest jak zbierać gemy i każdy może te gemy zbierać, nie tylko gracze, którzy mają robuxy, nie? Bo free-to-play gracze mogą bardzo ładnie z tego zarabiać, więc ja bardzo lubię eventy. No i czekam na jakiś event najbardziej, już nawet nie na nowe postacie, tylko właśnie, widzowie, na evencik. No powinien wlecieć jakiś evencik, siemano i jedziemy, a nie tam, wiecie, no bez eventu to tak średnio się gra. Znaczy gra się fajnie, bo mamy te rangi na Endlessie, będę wbijał na pewno, no ale mimo wszystko fajnie by było zobaczyć jakiś event za niedługo, taki, wiecie, autorski, no albo jakieś święto na pewno się znajdzie na wakacje. No nie wiem, nawet wakacyjny event, nie, wiecie, wakacyjny event i taki speakerman z hawajską koszulką, jakiś titan taki, wiecie, nie wiem, tropikalny z kokosem, będzie kokosami nawalał, nie? Albo kameraman kokosami będzie rzucał, jakiś taki wakacyjny po prostu vibik zrobić i taki potężny evencik. Myślę, że dałoby radę, na pewno by było to do zrobienia. I byłoby całkiem zabawnie, byłby fajny event pass, także widzowie, czekamy. Mam nadzieję, że coś takiego zrobią. Ja gdybym był twórcą, to od razu bym coś takiego robił. Tym bardziej, że no wakacje, widzowie, no bliziutko, coraz bliżej. Także nie mówię, że teraz, nie, ale jakiś evencik na pewno w przyszłości będzie. Ja myślę nawet, że właśnie tak na wakacje coś zrobią. Że jednak nie będą tak, wiecie, czekać, tylko po prostu możemy się spodziewać jakiegoś eventu. Czy teraz możemy się spodziewać? Teraz to raczej bym się spodziewał kolejnego update'u, takiego szybszego, może właśnie w ten weekend. Wydaje mi się, że powinien być po takiej długiej przerwie, jak wcześniej sobie zrobili. Także w ten weekend, jak będzie update, to będzie naprawdę spoko. No i wtedy mamy tak naprawdę jakąś nową postać pewnie dostaniemy, może jakiegoś nowego crate'a do summonowania za coiny. Nie, że będzie basic i mythic, tylko po prostu, widzowie, prócz tego mythica i basica będzie coś tam jeszcze do zdobycia i to by było naprawdę fajne, nie? Także ja tak tutaj uważam. No możecie się nie zgadzać, oczywiście, ale to tak sobie myślę, że co by tutaj można było zrobić. Dobra, dajmy tego Santę, wywalmy. Ulepszmy tutaj Cinemę, walnijmy sobie czas stop i dobra. I teraz weźmiemy sobie Santę powolutku, bo mi nikt go nie zestunuje. Mogę go kliknąć? Halo, dobra, kliknąłem. Tutaj kolejny. No i możemy sobie tutaj wrzucić, widzowie, no co? Co byśmy mogli? Może jeszcze kamerkę jednego. Dobra, ciśniemy. Ciśniemy z kamerką. No i niestety tutaj, widzowie, brakuje pieniędzy, nie ma co ukrywać. Żeby ulepszyć tego upgraded Titana kamerkę, no to trzeba by było się nieźle napocić. Może jeszcze zdążę ulepszyć go raz, ale tak to raczej już nie damy rady. Patrzcie, Bosik pierwszy poleciał w ogóle do przodu, ten Massive Buzzsaw Owen nawet mu nie pomógł, także totalnie go rozwalamy. No jeszcze dostał stuna, nie, chciałem go ulepszyć na koniec, dawać, dawać, normalnie.
Nie no, widzowie, nie ulepszymy go. Dobra, zdążyłem, mamy to. 1800 coinów, oczywiście najlepiej grać teraz Endlessa, wbijać expa. Ja wam, widzowie, dziękuję za kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Taki, wiecie, taki odcineczek z tytanami. Dawno nie było jakiegoś takiego grania i tym razem nam się udało. Jak widzicie, jest tyle titanów, że da się, widzowie, coś fajnego zrobić. Mówił do was Klocek Merez. Siemano.